Tak. Potem ja Lenem będzie leciał.
Będziesz leciał żółtym Ryanairem?
Tak.
Czy fioletowym Wizzairem?
Ja jestem do bardziej światowym widzarem.
A do jakiego miasta leciałeś?
Do Łodzi.
Mhm. A pamiętasz, jaki jest twój klub z Łodzi?
Widzew Łódź.
No Widzew Łódź, pewnie.
Co ty zrobiłeś?
Co?
Widzew Łódź.
No pojedziemy kiedyś na mecz. A cię weźmie ze sobą, tak?
Nie pogram tobą.
Pogramy sobie, no.
Ja też.
Ty też będziesz ze mną grał?
Będę grał do bramki.
O ja cię, i co będziesz robił do bramki?
Strzelił do ciebie.
Będziesz strzelał do mnie gole?
Tak.
Aha. Super.
Mocno!
Mocno, mocno, bardzo mocno musisz kopać.
Do siebie.
Mhm.
Co tam kopią? Panowie tam kopią, na meczu kopią, panowie kopią tam na Meksyku.
<laughs> Co kopią? Co oni kopią? Piłkę kopią.
To na Meksyku.
Mhm. A w co dzisiaj graliśmy w parku?
W piłkę dużą moją.
I w co jeszcze? A w co graliśmy jeszcze? Rakietkami. W te?
W sensie.
W tenisa grałeś dzisiaj?
Tobą.
No ze mną, tak?
Strzeliły do mnie.
Strzeliłem do ciebie, no.
Rakietką.
Mhm.
Rakiety. Nie, nie, nie skakuję do rakiety.
<laughs> Nie, nie wskakujesz do rakiety. A kto dzisiaj wskoczył do rakiety? Opowiadałeś mi. Kto dzisiaj leciał rakietą?
Rakietą leciał Miki.
Miki leciał rakietą.
To tam na górę, na chmury.
Aha.
Tam to Łodzi poleciał Miki.
Do Łodzi poleciał Miki.
Poleciał do Łodzi.
No super. No to fajnie.
I skakuł tam do środka.
Wskakiwał do środka.
I leciał na tam na górę.
<laughs> I przyjedzie Wesołe Miasteczko do nas? Co będziemy robić w Wesołym Miasteczku?
Bawić się.
A gdzie?
Nie na karuzeli.
Nie na karuzeli, a na czym?
Ty nie będziesz siadać ze mną na karuzelę.
No nie, bo ty musisz wsiadać, tata nie może wsiadać z tobą, bo jest za duży.
Jesteś duży.
No.
Umiesz iść na karuzelę.
Umie iść na karuzelę, a ty umiesz?
Nie umiem.
Nie umiesz.
Umiesz iść Umie iść, umiesz iść do kuli.
Do kuli, no.
Musisz do kuli.
Do jakiej kuli?
Do dużej kuli musisz.
No dobra, pójdę.
Będę skręcał cię.
Mhm. Jeszcze na auteczka pójdziemy?
Nie pójdziemy.
Nie, dopiero mówię, że będziesz jeździł srebrnym.
I będę sam.
Sam będziesz jeździł srebrnym auteczkiem?
Z tobą. Ty sądzisz tam, ja będę kierował.
No dobra, okej. I co będziemy robić?
Uderzali cię.
Będziemy się uderzali auteczkami?
Będziemy cię zderzać.
Mhm.
Ja tobą będę się zderzać.
No, a nie obgryzaj paznokci. No, pomachaj no mamy jeszcze.
I ja pokażę, jak tata się kręci w kuli.
Tak pokażesz mi?
Pokażę ci.
Dobra, zatrzymasz już? Trzymaj.
No i co teraz?
No. Pogadaj do mamy do telefonu.
Mamo,
Mhm.
trzeba pokazać, jak tata się kręci w kuli.
Ale ja chyba nie mam.
Masz. I tutaj.
Mam, dobra. No to zrób papa jeszcze raz.
Zrób, pomachaj tutaj do telefoniku pomachaj.
O, super. Pa.